No dzień dobry moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Ja dzisiaj wróciłam z Sopotu i wypoczęta, zrelaksowana zapraszam Was na nowy odcinek i dzisiaj przygotowałam dla Was 10 makijażowych zasad, które moim zdaniem powinny odejść już w niepamięć, ponieważ nam szkodzą, a makijaż ma nam służyć i ma sprawiać, że będziemy piękniejsze. Zapraszam do oglądania dalej. I muszę jeszcze Wam powiedzieć, zanim przejdę do tych zasad, że jeżeli widzicie jakieś niedoskonałości w moim makijażu, powstrzymuję się teraz przed śmiechem, to przed chwilą byłam na dole po kawę i słuchajcie, miałyśmy z babcią Elą taki atak śmiechu, że ja w ogóle dziwię się, że cokolwiek z mojego makijażu zostało, więc jeżeli widzicie jakieś niedociągnięcie, jakąś małą plameczkę, to po prostu mi to wybaczcie. Zasada pierwsza, którą niestety przeczytałam w jednym z magazynów prasy kobiecej, nie chcę robić nikomu antyreklamy, więc nie będę mówiła w jakim, ale trafiłam na artykuł dotyczący tego, w jaki sposób najlepiej przedłużyć trwałość makijażu. I wiecie, co ja tam przeczytałam? To jest profanacja sztuki makijażu. Przeczytałam, że aby makijaż na wielkie wyjście trzymał się mocniej, należy zrezygnować z kremu, ponieważ wtedy skóra jest bardziej przesuszona i wszystko lepiej się trzyma. No voila, no nic lepszego nie można było wymyślić, a uwierzcie mi, nienawilżona skóra po pierwsze sprawi, że podkład będzie wyglądał sucho, my będziemy wyglądały starzej, a poza tym też nie do końca wiemy, jak skóra będzie zachowywała się na drugi dzień. Więc jeżeli kiedykolwiek przyjdzie Wam do głowy pomysł rezygnowania z kremu, no to naprawdę tego nie róbcie, ponieważ dobrze dobrana pielęgnacja sprawia, że nasz makijaż wygląda doskonale. No i tak naprawdę przy tym punkcie nawiążę jeszcze do tego, że odpowiedni dobór kosmetyków pielęgnacyjnych i demakijażowych, jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu, to oczywiście Was serdecznie zapraszam, wpływa na to, że nasz makijaż wygląda świeżo, nowocześnie i pięknie. Zasada numer 2, i znowu aż serce mnie boli, kiedy muszę to powiedzieć, utrwalanie makijażu lakierem do włosów. Błagam Was, kobiety moje piękne, nie róbcie tego. Lakier do włosów ma mnóstwo chemikaliów, które są przystosowane, przeznaczone do utrwalania naszej fryzury, a nie naszego makijażu. Jest mnóstwo alkoholu, który oczywiście może nam zaszkodzić. Nigdy nie wiemy, jak wpłynie to na naszą skórę, na jej kondycję. Gwarantuję, że może makijaż będzie w jakimś stopniu lepiej utrzymany, ale po prostu będzie wysuszony i nie będzie wyglądał tak estetycznie, jak wyglądać powinien. A w tej chwili dobre utrwalacze makijażu, dobre mgiełki utrwalające nie tylko nie będą powodowały efektu ściągnięcia skóry, ale jeszcze będą ją pielęgnowały. Mnóstwo mgiełek ma na przykład wodę kokosową w składzie, która naprawdę bardzo fajnie skórę nawilża, zachowując jednocześnie dobrodziejstwo składników przedłużających trwałość makijażu, czyli z lakieru do włosów rezygnujemy, a niestety nadal dosyć często się z tym zgubnym stereotypem spotykam. Zasada numer 3. Wiem, że teraz może trochę się narażam, ale muszę to powiedzieć. Zbyt mocne brwi.
Wiem, że odpowiednio dobrana brew potrafi zdziałać cuda. Kiedyś powiedziałam, że brew jest jak rama do obrazu. Jeżeli nie ma ramy, to obraz istnieje, ale czegoś w nim brakuje i tak samo traktuję brew, jeżeli chodzi o wykończenie makijażu całej twarzy. Uważam, że brew pełni funkcję odmładzającą, wyszczuplającą, upiększającą i jest po prostu kluczową rolą pięknego makijażu. Natomiast jeszcze nie tak dawno powstała moda na ultramocne brwi. Ja zawsze byłam bliższa technice, w której brew oczywiście jest podkreślona pięknie, natomiast jest w pewien sposób niedoskonała i przez tą niedoskonałość mam na myśli na przykład skórę, która po prostu przebija pomiędzy włoskami. Jak najbardziej da się brew podkreślić tak idealnie, że mamy dwie perfekcyjnie symetryczne brwi, które niestety w niczym nie przypominają brwi naturalnej. I taka brew, która wygląda jak brew, przepraszam, odrysowana od szklanki, niestety sprawia, że nasz makijaż wygląda bardzo sztucznie. Zrozumcie mnie dobrze, ja szanuję styl każdego makijażysty i każdej osoby, która sobie ten makijaż robi, natomiast uważam, że właśnie tak mocna i karykaturalna brew może wyglądać dobrze, nie wiem, na Instagramie, w jakimś odpowiednim oświetleniu, z odpowiednim retuszem, a nie na żywo. Mi osobiście nawet z tym odpowiednim retuszem tak mocna brew się nie podoba, bo moim zdaniem właśnie ona nie wygląda naturalnie. A jeszcze do niedawna niestety było bardzo dużo makijaży permanentnych brwi, które po latach wyglądały niestety koszmarnie i sama spotykam się z moimi kochanymi klientkami, które cierpią niestety przez to, że kiedyś popełniły taki błąd, że kiedyś skorzystały właśnie z metody podkreślania brwi w sposób permanentny, czyli w sposób stały, trwały. No i ta brew została bardzo graficzna, a na przykład pigment się wytrącił i została barwa zielona, albo barwa czerwona, albo barwa ruda. Teraz mamy możliwość korzystania z naprawdę fajnych sposobów na podkreślanie brwi. Mamy wiele salonów, w których możemy sobie dorysowywać włosek po włosku. Jakość tego pigmentu jest coraz lepsza, więc jeżeli chodzi o taki makijaż permanentny, to jak najbardziej. Natomiast, no nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie, ale ja sądzę, że takie naprawdę strasznie ostre i graficzne brwi nigdy nie wyglądają dobrze. Zasada czwarta, którą muszę omówić, ponieważ mamy sezon ślubny i niestety jest to dosyć burzliwy temat. Łudzenie się, że makijażystka zrobi wszystko za mnie. Niestety na wielu forach, na przykład facebookowych, możemy wyczytać, że idąc do makijażystki spodziewam się cudów. I oczywiście bardzo fajnie, że stawiacie wysoko poprzeczkę. Uważam, że teraz mamy takie możliwości kosmetyczne, że musimy wymagać oczywiście bardzo dużo. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli na przykład byłyśmy przed chwilą na kwasach, skóra nam się łuszczy, nie powiedziałyśmy o tym naszej makijażystce, to ona może mieć naprawdę duży problem ze zrobieniem pięknego makijażu w tym najważniejszym dla nas dniu. Pamiętajmy, że makijaż to jest jakby Ostatni, wykańczający element naszej pięknej stylizacji, ale tak naprawdę bardzo dużą pracę musimy wykonać same w domu. Maseczki, peelingi, złuszczanie twarzy, kosmetyka, te wszystkie elementy są naprawdę kluczowe do tego, żeby makijaż wyglądał pięknie i żeby po prostu prezentował się pięknie. Tak samo kiedyś tam moja koleżanka powiedziała mi, że miała wielki problem, ponieważ jej klientka miała do niej pretensje, że zmarszczki nie zostały makijażem przykryte. Oczywiście robimy wszystko, żeby te zmarszczki wyblurować, czyli wygładzić, robimy wszystko, żeby ich nie podkreślić, natomiast no nie jesteśmy chirurgami i nie jesteśmy w stanie zrobić makijażem liftingu. Dążymy do tego, żeby on był jak najpiękniejszy. Staram się po prostu, żebyście dobrze mnie zrozumieli, dobrze mnie zrozumiały. Natomiast musimy mieć z tyłu głowy, że naprawdę od siebie też musimy wymagać i wtedy możemy wymagać równie dużo od naszej makijażystki. Zasada numer 5. Matowe pomadki pasują każdemu. Kilka lat temu matowe pomadki absolutnie podbiły internet i Instagram. W pewnym momencie miałam wrażenie, że matową pomadkę ma każdy. Jest to taki rodzaj kosmetyku, który oczywiście znakomicie się utrzymuje, potrafi wspaniale uzupełnić błyszczący makijaż oka, sprawia, że możemy zapomnieć o poprawkach na długie godziny, natomiast ma wiele minusów. A pamiętam doskonale moment, w którym właśnie przez to, że wydawało mi się, że już każdy ma tą matową pomadkę w swojej kosmetyczce, to zaczęłam zauważać, że praktycznie co druga kobieta ma wysuszone usta. I moim zdaniem nie ma nic gorszego niż taka wysuszona, popękana, matowa pomadka po wielu godzinach na wysuszonych ustach. Oczywiście wiem, że mogą nam się matowe pomadki podobać, natomiast jeżeli pomimo peelingów, pomimo balsamów nawilżających skóra naszych ust jest zbyt delikatna do ich noszenia, to po prostu lepiej z nich zrezygnujmy i uwierzcie mi, że wtedy całość naszego makijażu będzie prezentowała się o wiele bardziej świeżo. A w tej chwili w ofercie mamy naprawdę całe mnóstwo produktów kremowych o przedłużonej trwałości, które też będą utrzymywały się bardzo dobrze. Może nie tak znakomicie jak matowe pomadki, ale nadal bardzo długo, a nie sprawią, że nasz makijaż będzie wyglądał nieestetycznie. Zasada numer 6. Używanie dużej ilości pudru. Cały czas spotykam się z teorią, z myśleniem, że nasz makijaż będzie trwały tylko i wyłącznie wtedy, kiedy użyjemy dużo pudru. Spotkałam się nawet kiedyś z takim podejściem, że aby makijaż był trwały i aby dobrze wychodził na zdjęciach, to trzeba sprawdzić dłonią boki twarzy, że należy jej dotknąć i tylko wtedy, kiedy nie będziemy czuć takiej kremowości i takiej lekkiej lepkości, to makijaż jest dobry. I ja się z tym absolutnie nie zgadzam, ponieważ zbyt dużą ilością pudru możemy się po prostu postarzyć i wysuszyć. Uważam, że podkłady, które mają właściwości zastygające na nietłustych twarzach, nie wymagają przypudrowywania na bokach twarzy. I w zasadzie do tego chciałabym teraz nawiązać, ponieważ wielokrotnie otrzymuję w komentarzach od Was pytania właśnie o to, dlaczego ja boków twarzy nie pudruję. No i teraz chyba jest najlepszy moment, żeby ten temat rozwinąć. Jeżeli używam właśnie tych zastygających podkładów, jeżeli daję im chwilę na to, żeby one sobie ładnie popracowały ze skórą i jeżeli pędzlem nie przyciskam zbyt mocno twarzy, to uwierzcie mi, nic się nie stanie. Skóra, jeżeli nie jest skórą przetłuszczającą się, Nie będzie Wam tutaj dawała takiej lepkości na twarzy, jaką na przykład możecie zaobserwować na strefie T, jeżeli macie skórę mieszaną, tak jak ja. I tutaj bronzer naprawdę będzie się dobrze utrzymywał, więc się tego nie obawiajcie. A zrezygnowanie z nadmiernej ilości pudru po prostu sprawia, że nasz makijaż wygląda lekko, świeżo i nieobciążająco. Zasada numer 7. Moja koleżanka coś mi poleciła, to z pewnością jest dobre. Ja z takim podejściem spotykałam się niezwykle często, kiedy pracowałam w perfumerii. Klientki przychodząc do perfumerii i szukając jakiegoś idealnego dla siebie kosmetyku, bardzo często przychodziły, mając już z tyłu głowy dany produkt, który chciałyby kupić czy też przetestować, ponieważ właśnie ich koleżanka powiedziała im, że jest to produkt hitowy. I oczywiście w wielu wypadkach myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że naprawdę okaże się ten produkt produktem dobrym, natomiast musicie też pamiętać o tym, że dobór indywidualny jest absolutnie kluczowy. Każda skóra jest inna, każde potrzeby są inne, jesteśmy w różnym wieku, mamy różne oczekiwania co do makijażu i musimy pamiętać o tym, że to, że coś sprawdziło się naszej koleżance, wcale nie musi oznaczać, że sprawdzi się równie dobrze nam, więc naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście kosmetyki dobierały indywidualnie do Waszych potrzeb i z szacunkiem do Waszej skóry. Zasada numer 8, wydaje mi się, że nadal bardzo popularna. Kolor makijażu powinien być przeciwstawny do koloru naszej tęczówki. Wielokrotnie słyszałam, że jeżeli mamy oczy niebieskie, możemy zapomnieć o niebieskich cieniach. Jeżeli mamy oczy brązowe, nie malujmy się czekoladowymi cieniami, a jeżeli mamy oczy zielone, zieleń nie jest dla nas. Ja uważam, że nic bardziej mylnego. W tej chwili, jeżeli wykorzystamy dobrodziejstwo naszego makijażu, jeżeli na przykład będziemy przyciemniać sobie dosyć mocno rzęsy i na przykład doklejać kępki, to nawet mając zielone oczy tak jak ja, możemy sobie zrobić zielony makijaż. Ja nawet taki make-up robiłam w jednym z tutoriali na święta i uwierzcie mi, że czułam się w nim bosko. Jak najbardziej zasada kontrastów jest cały czas słuszna i cały czas uważam, że warto o niej pamiętać. Natomiast też pomyślcie o tym w ten sposób, że jeżeli na przykład mamy oczy zielone i zrobimy też makijaż w zieleni, no to ta zieleń będzie taka naprawdę widoczna, zachęcająca, więc naprawdę nie musimy się tego bać. A jeżeli na przykład mamy oczy niebieskie i kochamy kolor niebieski, ale w niebieskim smoky eyes nie czujemy się najlepiej, to możemy sobie zrobić po prostu klasyczne cieniowanie oka neutralnymi odcieniami i naszkicować piękną kobaltową kreskę przy linii rzęs. Nie ma tutaj zasad, musimy po prostu robić tak, żebyśmy my czuły się dobrze. Zasada numer 9. Jeżeli mocno podkreślamy oko, to rezygnujemy z wyrazistych ust. I tutaj znowu do tego tematu podchodzę z kilku stron. Uwielbiam smoky eyes i usta w odcieniu nude. Uwielbiam czerwone usta i delikatne oko, ale uwielbiam również mocny makijaż oka i mocny makijaż ust. Sądzę, że on wygląda pięknie wtedy, kiedy dodamy do niego pewność siebie. Kiedy jesteśmy przekonane o tym, że wyglądamy świetnie, to tak też będziemy wyglądać. Naprawdę pewność siebie jest niezwykle istotnym faktorem w przypadku noszenia ciężkich makijaży.
Mocno podkreślone oko, na przykład czarną konturówką i ciemne usta kojarzą mi się z makijażem w stylu hiszpańskim. Jeżeli dołożymy do tego taki fajny, zgrabny, niski koczek, no to uważam, że będziemy wyglądały naprawdę zjawiskowo, ponętnie i świetnie. Więc jeżeli czujecie się dobrze w takim makijażu, macie piękne, wielkie oczy, usta, no to naprawdę nie bójcie się go i po prostu róbcie tak, żebyście Wy czuły się w nim dobrze. No i na koniec trochę burzliwy temat, czyli 10 rozświetlacz widoczny z kosmosu. Moi mili, ja cały czas w tym odcinku nawiązuję do tego, że oczywiście w makijażu najważniejsze jest to, żebyście to Wy dobrze się w nim czuli. Natomiast wydaje mi się, że w pewnym momencie rozświetlacz trochę wymknął się spod kontroli. Ja jestem wielką fanką rozświetlaczy, jak widzicie nakładam go i tak dosyć wyraziście, natomiast i tak jest to nic w porównaniu do tego, co niejednokrotnie zaobserwowałam na Instagramie oraz na ulicy. Moim zdaniem makijaż powinien tworzyć harmonijną całość. Nawet mocny makijaż oka i mocny makijaż ust może wyglądać dobrze, jeżeli wszystkie elementy makijażu są ze sobą spójne. Ale strasznie mocno widoczny rozświetlacz, który naprawdę jest bardzo dostrzegalny z daleka, może sprawić, że tylko na rozświetlaczu będziemy się koncentrować, a nie na naszej pięknej urodzie. Makijaże w stylu glow są naprawdę boskie i jestem ich wielką fanką, ale myślę, że wiele z Was mogło też zaobserwować takie make-upy, w których dekolt był tak mocno rozświetlony, że bardziej przypominał stal niż skórę na dekolcie. Mi osobiście się coś takiego nie podoba. To jest oczywiście moja preferencja i mój gust. Wszystko zależy od tego, co podoba się Wam. Natomiast wydaje mi się, że taka naprawdę totalna przesada z rozświetlaczem po prostu nie dodaje nam uroku. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jak podobał Wam się ten odcinek, ale napiszcie mi również, czy Wy napotkaliście zasady makijażowe, które cały czas są stosowane, a które Waszym zdaniem powinny odejść w niepamięć. Pamiętajcie, że wszystko robimy z szacunkiem do gustów innych osób. Ja już wypoczęta, już się po prostu nie mogę doczekać, aż pójdę na spacer, bo dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda, więc Wam też tak pięknej pogody i pogody ducha oczywiście życzę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku, który pojawi się już niebawem. Nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcjach. Do zobaczenia!